Ostatnio wpadł mi w ręce artykuł z bardzo intrygującym tytułem. Bezpieczeństwo żywnościowe zaczyna się od nawozów. Niby brzmi logicznie, prawda? Bo jak nie ma nawozów, to nie ma plonu, a jak nie ma plonu, to nie ma jedzenia. Tylko że kiedy przeczytałam ten tekst do końca, zaczęłam się zastanawiać, o jakie bezpieczeństwo tak naprawdę chodzi. Bo w całym tym artykule nie ma ani słowa o glebie, ani o mikroorganizmach, ani nawet o tym, jak nawozy wpływają na jakość plonów. Za to jest sporo o imporcie z Rosji, o zagrożeniach dla przemysłu chemicznego i o tym, że trzeba wprowadzić cła, rejestry, ograniczenia, żeby chronić naszych producentów. Czyli bardziej to artykuł o bezpieczeństwie przemysłu niż o bezpieczeństwie żywności. I żeby była jasność, ja nie twierdzę, że nawozy są złe. Wiem, że bez nich wiele gospodarstw dzisiaj po prostu nie dałoby rady. Ale kiedy czytam, że chemia jest matką wszystkich przemysłów, albo że polskie fabryki nawozów w pełni wystarczą, żeby wyżywić kraj, to zapala mi się lampka. Bo mam wrażenie, że tu wcale nie chodzi o troskę o glebę czy o konsumenta, tylko o to, że tańszy import może zachwiać rynkiem i może właśnie stąd bierze się ten niepokój. Bo jeśli na rynek wejdą nawozy z zewnątrz, nasze fabryki mogą zwyczajnie mniej zarobić. Oczywiście, że powinniśmy się martwić importem, ale nie tylko z powodu ceny. Bardziej z powodu czystości i jakości tych nawozów. A o tym w tym artykule nie ma ani słowa. A przecież to nie od ceny nawozów powinno zależeć bezpieczeństwo żywności, tylko od świadomości rolnika, od tego, jaką ma glebę, co do niej trafia i jak tą glebę w ogóle traktuje. Bo jeśli bezpieczeństwo żywności zaczyna się od nawozów, to znaczy, że znów myślimy kategoriami fabryk, a nie pól. Ale wiecie, to tylko moje osobiste przemyślenia. Nie stawiam tutaj żadnych oskarżeń. Po prostu głośno zastanawiam się, czy my, aby na pewno wszyscy myślimy o tym samym bezpieczeństwie. Ciekawa jestem, jak wy to widzicie. Może macie inne spojrzenie. Dajcie znać w komentarzu. Chętnie poczytam.